W okropnych klatkach sługusów są jeszcze zamknięte miul-miule. Rozrzucone są wokół diabelskich wodospadów.
Witajcie, ja jestem Mat_yus, a oto jest Artur i Minimki.
Proszę, znajdźcie je wszystkie i uwolnijcie.
Jak obiecałem, jest weekend, jest także nowy odcinek. I co w tym odcinku będzie, nie wiem. Jak zwykle gra na ślepo mi prowadzi.
Betamesh gets a new skill. The triple lollipop shot. 3 times stronger, 3 times farther, 3 times more lollipops. Now Betamesh shoots 3 lollipops at a time. That will do some damage. The triple lollipop shot automatically replaces Betamesh's normal shot. Press the action button to shoot 3 lollipops.
O, patrzcie! Biedronka!
Co takiego?
Miałem na myśli Betamula. Myślisz, że dałby radę zanieść nas do Nekropolis?
Nie wiem.
Znowu to samo.
Jedyny sposób na dostanie się do Nekropolis to upiwek. To obrzydliwe i strasznie śmierdzące! Co za okropne stworzenie!
Może pierw te miul-miule będę uwalniał, a potem zajmę się może tym questem głównym.
Prawie zjadło mi nogę!
Betameszu, dlaczego nie włączasz swojego wykrywacza Miul-Miuli?
Sądzisz, że są tu jeszcze jakieś uwięzione miulmiule?
Tak sądzę.
Akurat ta lokacja nie jest taka trudna, no i wszędzie praktycznie są te klatki.
No i jest już połowa, to już można powiedzieć, że jesteśmy już prawie blisko sukcesu. Tylko trzeba jeszcze pamiętać, że są te miulmiule właśnie na tych grzybach jeszcze. Trzeba będzie ten kamień przesunąć. Mi się wydaje, że chyba teraz da się tam to skoczyć.
Ale to mnie naprawdę boli! A, co za okropne stworzenie! Prawie zjadło mi nogę!
Szczerze, to najgorsze stworzenie, oprócz oczywiście sługusów, są właśnie te dziwne, co właśnie wyskakują. Niby wystarczy pyłek, ale one się chyba odradzają potem. Dobra, to my idźmy w te jeżyny i uruchom ten most, który prowadzi pewnie do Betamula.
Ej, sądzę, że powinniśmy spróbować w ten sposób.
A może spróbujemy tak? Chociaż wiem, że Betamesz się na to nie zgodzi.
Przestań, Selenio, to nie jest śmieszne.
Może spróbujemy szczęścia w ten sposób. Tutaj spójrzcie na ziemię. Tu musi być most zwodzony.
Tak, teraz musimy tylko znaleźć sposób, żeby go otworzyć.
Betameszu!
Widziałem! Zaraz tam będę! Papatki, panie strażniku! Dziękuję, Arturze!
Betameszu, proszę skorzystaj z wykrywacza. Mam przeczucie, że kilka z nich jest blisko nas. Nie mogę go powstrzymać! Chodźcie mi pomóc! Uff, udało mi się wyrwać. Dzięki, moi drodzy.
Na równinach nadal jest wiele uwięzionych miulmiuli. Proszę, zawróćcie i uwolnijcie je.
No dalej! Pchamy! Jeszcze trochę!
Widzę tam jakieś płyty, no to muszą być chyba te. I oczywiście walka, no, jak zwykle. Także już się mnie nic nie powinno zadziwić.
A, atakują nas sługusy!
Szybko, biegnijcie do płyt chodnikowych.
Po co?
Uruchomimy je. Szybko przekonamy się, co się stanie.
Zrobię jakieś zamieszanie!
Zajmę się tymi pierwszymi sługusami, a wy zajmijcie się tymi z tyłu.
Więc taktyka jest taka.
Na pierwszą linię mamy Selenię, no dzięki jej atakom możemy nawet trzech powalić w ciągu właśnie jednego combo. Artura będziemy używać do wyrwania tarcz, jak takie będą. A Betamesza, jak powiedzmy przeciwnik będzie trochę dalej niż my, możemy i przejść. Może taka inteligencja właśnie sojuszników nie jest taka zbyt
Dobra, stoję na kamieniu.
pro, ale przynajmniej jak trzeba, to osłaniają. I przynajmniej gra jest trochę ułatwiona i nie trzeba się martwić, że jak ktoś z naszych walczy, to że zginie. Bo oni są wtedy nieśmiertelni, tak to ujmę.
Hejże!
Okej, poczekam tu, dobrze?
No, i możemy wracać ku kolejnym przygodom.
Możemy skorzystać z Betamula.
Szybko! Musimy dotrzeć z powrotem na górę.
Haha! Most się otworzył! Chodźcie za mną!
No, żebym nie wiedział, że się most otworzył, no. Artur ma chyba jakiś opóźniony ten zapłon w mózgu. Po minucie nam dopiero mówi, że most się otworzył.
Arturze, Betameszu! Uwolnijcie mnie stąd!
Ciągle są tu miulmiule. Jestem tego pewny. Czy mógłbyś włączyć wykrywacz miulmiuli, Betameszu?
No to wsiadamy. Chyba czy... A może jeszcze pozbieram? Bo jeszcze zostało parę klatek. Kurczamy korci, żeby właśnie zebrać parę tych, ale chyba mi się nie uda ich zebrać. Dobra, jeszcze 13. Tam jakieś przejście jest, ale chyba jeszcze nie odkryte. Tam są dwa jeszcze te miule. Ale jak ja mam tam doskoczyć?
A, to obrzydliwe i strasznie śmierdzące.
Kiepski wybór.
Przestańcie się gapić i pomóżcie mi. A, co za okropne stworzenie! Prawie zjadło mi nogę! Arturze, Betameszu! Uwolnijcie mnie stąd!
Dobra, pieprzyć to chyba już nie zniosę tych prób. Wracajmy na Betamula i ruszajmy dalej, bo sobie po prostu zmarnuję czas. Tak nie ukończę gry w 100%, gdyż poprzednie lokacje też nie są odkryte za bardzo. Więc będę się kierował głównie fabułą.
Dobra, potrzeba trzech osób, żeby latać tym czymś. Skoncentrujcie się i bądźcie poważni.
Zrozumiałem.
Go down and catch them!
Huh? How do we get down?
You get down like this!
Ah! Oh! Ah!
Dobra, to dzięki za oglądanie.
Bring them back to me alive! If they're dead, we're dead.
Spotkamy się w kolejnym odcinku i będzie bitewka na początku.
Darko's orders were clear. We want them alive!
To cześć.